I ja kuźwa stoję i jakbym zwiedzała po prostu muzeum i oglądała obrazy. Wzięłam sobie taki łeb jak sklep, drugi jak ja, także no. Arbuza wzięłam, winogrona wzięłam, papier do dupy wzięłam. A jeszcze sobie trochę usta zwilżę. A co tam? Haj, dzień dobry, witam się z wami bardzo, ale to bardzo serdecznie. Próbuję zawiesić kamerę, dobra, mamy to. Patrzcie, próbujemy sobie śniadanie zrobić, a pani Laurka pałaszuje pomidory, tak? A ona jak je, to wiecie co? Ona musi mieć zawsze coś w dwóch rękach. Daj. Tak? Mniam, mniam. No proszę. Ale pyszne. O kurczę. A ja tutaj mam taką sałatkę z Biedronki. Kurczę, wyrzuciłam już. Nie, no tak, i wiecie co? Ona wyjada buraczki i fetę. <laughs> O matko, co ty wyprawiasz? Ona robi mniam, mniam, tak? Zawsze jej jeszcze kroję ogórka, pomidorka i sobie je wtedy, ona bardzo lubi. No i tu jest sałatka z Biedronki, tylko ja ją modyfikuję. Daję tutaj pomidorki koktajlowe po prostu i to wymieszam sobie wszystko. Ona jest z kaszą bulgur na dnie tutaj, o, czekajcie. Widzicie? Teraz ogórek, ona bardzo lubi ogórka, pomidora. Tak? No, jemy widelcem ładnie, tak? No, Laurka, brawo. <clears throat> I mniam, mniam. Już chyba na razie nie mamy ochoty, co? Za dużo zjadłaś? Nie, jeszcze trochę ogóreczka, mamusza. Nie? To jest mniam, mniam. Moi drodzy, Laurka poszła spać. Dawid właśnie wrócił z pracy. Wymienił opony. Także mamy już oponki wymienione. I dzisiaj, powiem wam, byłam z Laurką na tym, na dworze, nie? To nie jest tak ciepło. Teraz jest 12 stopni, jest 16:25, jest 12 stopni, naprawdę było zimno. Taką kurteczkę trzeba było dzisiaj Laurce rzucić, ale wczoraj, ojeny, cudownie było, dobra. Jadę do Biedronki. Jest tak ostre słońce, mam okulary, a po prostu jakoś tak, ja nie wiem. Słuchajcie, jadę do Biedry, wy teraz, nie, oglądając ten film, trzymacie mnie tu za kaptur, tu za kitkę, ciągniecie mnie nawet za uszy, żebym ja nie wzięła ani jednego kwiata. Ej, to przechodzi ludzkie pojęcie, co ja ostatnio po prostu odwaliłam z tymi kwiatami, gdy tego pierdca znowu dostałam. Ja wam mówiłam, że miałam z 60 kwiatów, nie? No ale 20 mi tam fikło, bo niektórych tam rzeczywiście trochę się nie dbało i tak dalej. No dobra, no nie ma, no wykorkowali to i tyle, nie? Ja ostatnio, jak dostałam tego szału kwiatowego, to ja tych kwiatów kupiłam z 40, tu już mam z 80. I teraz tak, weź każdego poprzesadzaj, weź wyczaruj doniczki do tego, no to jest po prostu tyle siana, że to po prostu no jest dekiel totalny, dekiel.pl albo zacznijmy jej pomagać.com. I mamy a jedzie pociąg już, dobrze, dobrze. Jak byłyśmy z Paulą Małe, no i jak jeździł pociąg zawsze, towarowy, to mówiłyśmy, że jedzie warowy. <laughs> To teraz też właśnie jedzie warowy. <laughs> Ej, ale z tymi kwiatami, no oprócz tego, że trzeba dbać, nie? A to doświetlić, a to, wiecie, podlać i no wiadomo, no to wiecie, później co roku przesadzić, większa doniczka, mniejsza doniczka, Jezus, to jest tyle roboty, tyle pieniędzy, że to jest naprawdę tak kosztowne i kupić tego głupiego kwiatka za 2 dychy na przykład, to jest pikuś, nie? Ale później o niego dbać, to jest dopiero, no jak się ma takie coś w głowie jak ja, no to potem tak jest. Czemu oni nie jadą, ani ja nie jadę? Co? No przecież możemy jechać. Ale jaja, bo wiecie co, otworzył się szlaban, no i migały te. U mnie przestały migać, ja tak stoję, <laughs> czekałam, aż ten z naprzeciwka pojedzie. On stoi, stoi, ja stoję, nikt nie jedzie, ani ja, ani ono, ja byłam pierwsza, nie? No i się okazało, że teraz on miał pod światło i wiecie jak to jest, tam się cały czas takie czerwone paliło i on nie wiedział, czy miga, czy nie miga i rzeczywiście to nie widać. To powinno być jakoś zrobione na te światła, nie? W sensie na słońce. Jak odbija, no to na niektórych sygnalizacjach właśnie nie widać. Jezus, karetka. A teraz wam jeszcze coś powiem, taką ciekawostkę, nie? Niektórzy z was mogą już wiedzieć, że ja raz na jakiś czas tam stawiam sobie w te zakłady właśnie bukmacherskie, sportowe. Ja akurat korzystam ze strony eWinner. Wiem, są inne STS-y i te tam bla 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 bla. Dobra, ja korzystam z tego i dobra, koniec, kropka. Są lepsze, gorsze, wiem, dobra. Jak się tworzy kupony, nie? No to w sumie ja mówię to do osób, które <laughs> wiedzą, o co chodzi. Jeżeli ktoś nie korzystał z takich zakładów, no to po prostu, nie wiem, no albo słucha z ciekawości, albo może sobie przewinąć, nie? No i ostatnio, słuchajcie, zrobiłam sobie, znaczy no to nie pierwszy raz, ale takie większe, zrobiłam sobie kupony, nie? Tak zwane pały w cholerę. Że na przykład za 10 zł, gdybym wygrała, wygrałabym ostatnio 7800 zł, nie? No i słuchajcie, to było 14 meczy, nie, 13 meczy, z czego jeden mi nie wszedł. No to krew by cię nie zalała, mówię, no ja nie wierzę, za 10 zł, nie? Wczoraj zrobiłam sobie kolejną pałeczkę za 5 zł i miałam 11 meczy, nie wszedł mi jeden, gdyby mi wszedł, wygrałabym 3800 zł. No, ci, co się interesują, to wiedzą, że są takie właśnie wygrane, gdzie się, wiecie, zrobi duży kupon, postawi głupie 5-10 zł i wygrywa tysiące dosłownie, nie? I to ludzie wygrywają. I na przykład ja jestem tego przykładem, że wczoraj właśnie te 3800 bym wygrała, gdyby nie jeden głupi mecz, ja w jednym meczu się pomyliłam, a w tym drugim też mi jeden nie wszedł, za 7800, rozumiecie to? I dzisiaj stwierdziłam, że znowu robię, chociaż nie, na jutro to chyba... I powiedziałam, że się nie poddaję. Ej, wiadomo, no jakbym na to postawiła stówę, to już w ogóle masakra. Ale stwierdziłam, że takimi małymi kroczkami, a nuż widelec może mi się uda, bo jestem bardzo, ale to bardzo blisko. Mam pewien patent i zamierzam go dalej wykorzystywać. Jak wygram, to wam powiem. <laughs> Ale jak wygram 10 lat, jak stracę 3800 zł i w tym kuponie wygram <laughs> 3800 zł i wyjdę na zero. Stop! I nikt nie jedzie, no to jedziemy.
Nie ma byna, aż niemożliwe. <laughs> 7,30? Szok, bo u nas było 7,95 i 6,95. A teraz jest 7,30. Aż normalnie szok w trampkach. Po ile u was? Piszcie. Jak tam byna stoi? Jezus, coraz bliżej biedra, coraz bliżej biedra. A ja wiecie co? Wiecie co? Wiecie co ja mam we łbie, nie? Wchodzę i u mnie w tej biedrze po prawej są kwiaty, nie? I ja kuźwa stoję i jakbym zwiedzała po prostu muzeum i oglądała obrazy. Nie wyjdę z żadnym kwiatem, nie wyjdę z żadnym kwiatem, choćby nie wiem co. Tam ochroniarz by mnie musiał zagazować albo tym paralizatorem. Pani od kwiatów. Bzz, bzz, bzz. Wiecie co? Zgrzałam się jak dzik. Zobaczcie na to. Tak wyglądają moje zakupy. Oczywiście kuźwa są dwa kwiaty, bo jakżeby mogło być inaczej. I słuchajcie, ale tak. No te to są piękne, jak są duże. To jest ta sterlicja, tak. Strelicja, sterlicja. <laughs> Dobra, no i 15 zł. No i widzicie? Kupisz już takie, potem musisz się martwić o przesadzanie. I jeszcze wyczaruj kuźwa doniczkę zaraz do niej, nie? No coś tam jeszcze w zanadrzu mam, ale no to jest niezły biznes. I udało mi się upolować w końcu ten łeb. O, trochę brudny, trzeba by trochę <laughs> przelizać to. No i ten kwiat może tak nie za specjalnie, tylko był taki, powiem wam szczerze, nie było żadnego innego, ale już wzięłam jakiegoś takiego śmiesznego. I to kosztowało chyba 3 dychy, nie, 27, tak, 27 zł. Wzięłam sobie taki łeb jak sklep, drugi jak ja, także no. I była proma, znaczy proma, u nas w sklepie kosztuje 8 zł, a tu była po 6, także się opłaca. Wzięłam sobie dwie. No widzicie, zakupy takie bardzo oryginalne. Kole się opłacało, bo była po 5,50, jak jest 4 weźmiecie. Arbuza wzięłam, winogrona wzięłam, papier do dupy wzięłam. No tam jeszcze jest jedna ogromna torba, o, <laughs> pod papierem toaletowym tu torba, tu jest arbuz na przykład, nie? A i patrzcie, co jest w tym. Co jest w torbie z arbuzem. Nie wiem, czy to jest prawda, w ogóle ja muszę to ustalić, ale sorry, wybaczcie mi. Podobno winiary nie chce się wycofać z Rosji. Czy to jest prawda? Niech mi ktoś teraz to powie. Czy to jest prawda, czy to był blef? Była bardzo dobra cena jego i jeżeli się nie chcą wycofać, to były moje ostatnie dwa, bo dwa wzięłam. No naprawdę dwa. I chciałabym wiedzieć tak na 100%, czy może oni się jednak <laughs> opamiętali już. Zanim zużyję te dwa, to trochę czasu minie i może oni się opamiętają i się zdążą jeszcze wycofać. I wtedy już będę mogła na legalu kupować sobie majonez. Nie, bo jeżeli, serio, jeżeli się winiary nie wycofujesz z Rosji, to ja nie będę kupować. <laughs> Może w końcu dzięki temu schudnę. Ej, ale odwaliłam kaszanę.
Ta kola. O Boże, to nie jest kola zero. Jezus Maria. No pewnie, że to nie jest kola zero. Ja pierdzielę. Ej, wiecie, ja nie mówię teraz o składzie coli, ale kola ma bardzo dużo cukru i jak kupujecie kolę, to lepiej rzeczywiście kupić sobie zero. I ja wzięłam 4 zwykłe, ja nie wytrzymam. Oj, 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 oj. Także idę na leczenie.com. No, widzę, że nawet ładny jesteś. Możesz być. A jakie ty światło potrzebujesz? A w ogóle w Biedrze, jak teraz był ten rzut kwiatów taki, na który się wszyscy właśnie rzucali, tak jak ja te alokazje dorwałam ładne i tą jukę jedną, to oni w ogóle, no tu nie było, powiem wam, takiego wyboru i nie było tych kwiatów. To na przykład były bardzo fajne te monstery takie duże, z palikiem już i one kosztowały 50 zł i były naprawdę wielkie, galante i była ona w ostatniej Biedronce jak byłam i żałuję, że jej nie wzięłam, wiecie? Bo naprawdę była francolicha ładna. Dobra, ej, my tu pierdu, pierdu, <laughs> ja siedzę, gadam w samochodzie, dzieciok zaraz wstanie, <laughs> a tu trzeba jechać. Jezu, co tu się stało? Czemu tu się... Aha, w okularach. Co tu się <laughs> nic nie świeci? Matko bosko, kochana. A w ogóle patrzcie, nie dosyć, że taka mała, wiecie, ta moja nera, nie? I patrzcie. <laughs> Dydusz. <laughs> O mój Boże, dzieciak w domu, ale matka z dyduszem. A jeszcze sobie trochę usta zwilżę. A co tam? Dobra, jadymy. Czekajcie, coś tu nic tu nie jedzie. Mi się przy każdej <laughs> muzyce tak robi. Ja, jeżeli chodzi o styl muzyczny, to wszystko, wiecie? Do tańca, do różańca, tak jakbyście usiedli ze mną i wypili każdy alkohol, tak byście potańczyli ze mną przy wszystkim. Znaczy nie, tam metalu tu akurat nie lubię. <laughs> Co w tym fajnego? <laughs> Jak to przy tym tańczyć, kuźwa? Powiem wam, że u mnie chyba każdy odnalazłby się z muzyką od lat, nie wiem, starych 70., 80., 90. Matko, co oni tu robią na tej drodze? Ciągle tu coś ryją. <laughs> Ale mam słońce. Naprawdę każde lata, 70., 80., no już zaczynając właśnie tych 90. w górę, potem wszystkie stare, naprawdę jeny, ale byśmy poszaleli, no żałuję, słuchajcie, żałuję, że nie ma takiej możliwości puszczania muzyki na YouTubie, to znaczy, nie no, umówmy się, można ją puścić, mogę wam każdą muzykę puścić. Szczera prawda jest taka, że ja nie będę zarabiała na tym filmie, tylko po prostu ten utwór, który akurat puszczę. Jak puszczę 12 utworów i YouTube je wykryje, to automatycznie te 12 osób będzie zarabiało na tym filmie, 12 wykonawców, a nie ja.
Może kiedyś zrobimy taki odcinek, no dobra, jak nie zarobię na jednym filmie, no to przecież nic się nie stanie, ale wiecie, co bym chciała wtedy zrobić? Puścić wam wszystkie takie stare piosenki, żebyście powiedzieli, że je znacie, czy pamiętacie. Jena, ale by było zarąbiście. Wszystkie takie, no, może, ej, co myślicie o tym? Czy to jest dobry pomysł? Zrobić kiedyś taki odcinek? Tu też coś ryją? No ja pierdzielę, co tu się dzieje? Ryją w ogóle. U nas to się ryje na drodze, wiecie? Mamy dziki. <laughs> Wiecie co? Dojechałam, położyłam te zakupy tutaj na wyspie, <laughs> nie chcę mi się ich nagrywać. No nie wiecie, jak wyglądają zakupy za 300 zł, no właśnie tak, no. Ej, no trochę owoców, trochę warzyw, trochę mięsa, porcje rosołowe. Dobra, odwrócę na szybko, tylko tak, wiecie. Dosyć sporo winogrona, to jakieś te brokuły, ogórek, to, zobaczcie, warzywka, tu włoszczyzna, tu jakaś szyna. Te po 6 zł, naprawdę dobra cena. Ciekawe, czy to jest mój ostatni rzut. Arbuz, tu jakieś buły, tu widzicie pieczary, tu są te porcje rosołowe, wołowe, kaczka, indyk, tam jest chyba jedno mięso mielone, tu jakiś ser, mleko kokosowe, paprykarz szczeciński, bo tak mi wzięło, tu dla kotów, tu jakieś, o zobaczcie, szybko, cyk, humus, cyk. I to jest pyszne. Ja to odkryłam chyba, o Jezu, nie w zeszłym roku, chyba nawet jeszcze dalej, bo to już jest długo w ofercie. Także mi się wydaje, że jestem miłośniczką tego od jakichś 2 lat. Zjedzcie sobie to, to jest pyszne, naprawdę pyszne. Pokazywałam już to nieraz na kanale, jeżeli ktoś akurat nie widział, a będzie w Biedronce, to sobie kupcie. I oczywiście, jeżeli lubicie, nie? Carpaccio z serem włoskim i z sosem, naprawdę dobre. Umyłam winogrono i powiem wam, że dawno nie jadłam tak pysznego winogrona. Dawid już tu opierdzielił taki <laughs> kawałek. Ja uwielbiam winogrono włożyć do lodówki i takie zimne jeść, tak samo z arbuzem. Zaraz go wrzucimy do lodówki i jemy zimne. I Laurka też, wiecie? Ona się tak też nauczyła, nie wiem, no nie ma problemu z gardłem ani z niczym. Może się zahartowała w jakiś sposób. Także arbuz, fajny taki wdzięczny, <laughs> wdzięczny arbuz. <laughs> Taki nieduży. Jeszcze jedno winogronko, a naprawdę tak dobre. I dobra cena. W tej kamerze może być dziwnie to widać, ale na żywo to jest zarąbiste. To jest ta, jak to się nazywa? Kurtyna świetlna? Czy jak to się nazywało? We Vlogmasie w którymś filmie to pokazywałam i tam mówiłam, gdzie to kupiłam. Nie wiem, czy to na Allegro? Tak mi się coś kojarzy. Na żywo robi to mega wrażenie i cały czas mamy to zawieszone i nie ma dnia wieczorem, żebyśmy tego nie zapalali. To jest po prostu mega, mega, naprawdę. Jeszcze nie jest ciemno, jak widzicie, i teraz nie ma tego efektu. No i w tej kamerze nie ma takiego efektu, ale nie ma dnia, żebyśmy tego nie zapalali i na razie nie wyobrażam sobie, żeby to po prostu ściągać. A teraz, o, Mir Mirex i Mir Szmirex. Mir, chodź, bo ja idę do góry. Wzięłam świeżą piżamkę, idę do góry i stwierdzam, że <laughs> zrobię sobie kąpiel, umyję sobie łeb, bo już mam tak tłusty, że aż mi czajnik nie pracuje, naprawdę, teraz nie żartuję, mówię całkowicie serio. O, i wiecie co? Bo my odgrzewanie podłogowe mamy tylko i wyłącznie w łazienkach, na dole i u góry. I tu było za bardzo podkręcone, dzisiaj przykręciłam i teraz jak się wejdzie, to jest przyjemnie, bo było aż za gorąco, naprawdę. No dalej, chodźcie, patrzcie. Zapraszam, Rysiu. Chodź, Rysiu. No zapraszamy, Rysiu.
Wiecie, bo jakbyście chcieli w samotności w tym domu się wykąpać, no to nie ma szans, nie? Są te lampy, co przyjechały, bo będą zawieszone lada dzień dosłownie, razem z lustrem, także będzie filmik. I właśnie dostałam nawet dzisiaj chyba komentarz od jednej z was, bo miał być filmik z tym. No Bazyl, no idziesz, bo idę się kąpać. <laughs> Tym to ma zapłon, będzie stał pod drzwiami, jak będę we wannie. Dobra, <laughs> nie załapie się na dzisiejszą kąpiel. Bo miał być filmik, w którym chcę wam powiedzieć o kosztach całej łazienki w przyszłym tygodniu. Komar, nie wierzę, ty mendo, ledwo się ciepło zrobiło, już te się obudziły. Będzie w przyszłym tygodniu, bo na weekend prawdopodobnie będzie zawieszone lustro z lampami i jak będzie, to w przyszłym tygodniu na samym początku nagram filmik. O, i tutaj będzie... Tu będzie zapalane światło, no nie będziemy mieli lustra z tym w dotyku, dlatego że stwierdziłam, że po prostu cały czas by to było brudne. Innej opcji by nie było, na pewno by było cały czas brudne od paluszka, wiecie, od włączenia. Dlatego zrobiliśmy sobie tutaj tak ładnie przy tym. Ale wielki! Ty gnoju! Ty parszywa me... Jest! Mam go! Widzicie? Ty gnoju! Aż mu flaki wyszły. To znaczy ja tak nie walę <laughs> wszędzie łapami, gdy zabijam komara, po prostu po płytkach wiedziałam, że łatwo zejdzie. W razie W, gdyby tam już był opity. No i co chciałam powiedzieć? Jezus, komar mnie wybił z rytmu, co ja mówiłam? <laughs> To na zimno jak w dupie. I tu możemy mieć samo lusterko, będziemy mieli zapalone, albo możemy mieć tutaj wtedy klimatycznie cyk i klimatycznie cyk. I widzicie ten defekt? Cały czas jest ten <laughs> defekt, tutaj nie jest przeciągnięte. Będzie zrobione w tym dniu, w którym pan będzie zawieszał te... To jest kupiona ta złączka taka. To dobra, kto oglądał tam, wiecie jaka jest historia, że nam brakło, bo miało być inaczej oświetlone i dlatego było inaczej wymierzone. I tak to jest, jak się zmienia zdanie, wiecie, 30 tysięcy razy. Także Mir, Rysiu i Malfiunia tu, dobra. A ja sobie coś wezmę. Słuchajcie, tu jest jedna szuflada z jakimiś rzeczami do kąpania i tak myślałam, żeby, wiecie co, użyć sobie tą z The Body Shop. Wiecie, jak to pięknie pachnie? To jest najładniejszy zapach, jak mam, ale myślałam, żeby może coś relaksacyjnego sobie dać. Wiecie, tu na przykład, o, sól do kąpieli, może taką sobie trochę wrzucimy, może kulę sobie do tego wrzucimy. I może trochę farbki do kąpieli, nie? Nie no, bez przesady, dobra, ale mam ochotę na tą. Boże, mówię wam, polecam wam bardzo serdecznie, przepięknie to pachnie. Słuchajcie, tu mam jeszcze jakieś różne rzeczy, ale tak myślę, żeby sobie to dodać. Mówiłam wam, to jest stara mydlarnia masło shea, tu nie będzie ostrości, ale to tak pięknie pachnie i tak nawilża. I tego się nie daje tyle, co jest tutaj z tyłu na opakowaniu, bo wtedy według tego starczyłoby to na 3,5 kąpieli dokładnie, więc dajecie tylko trochę. No po prostu mega, naprawdę mega. Stara mydlarnia, ja to chyba kupiłam w Rossmannie? Chyba tak. I proszę bardzo. A!
Mir, zapraszam cię tu na którąś półeczkę, proszę. I tak serio, to tak wyglądają <laughs> kąpiele. Mama sobie kraba włączy. O, nie mamy płynu, to już ci wlewam. Jest, jedzie! <laughs> Tu sobie zobaczcie. Takie bajery porobię. O. Ryszard, leć. Pozycja na Supermana. O matko, ale pazurki. To jest namiętne, Ryszard. Ty draniu.
Zawsze muszę chlapać ozorem.
Kurczę, to jest coś, co nigdy się nie nudzi i nie kończy. <laughs> Obiad jest za dokładnie 28 minut. Ale on przyszedł tu mruczeć. Jest bardzo głodnym kotem, tak? Bazyl, mamy chwilę na miodowe lata, no nie psuj nam tego. Co ty wyczyniasz? On jest głodny. A ten jest śpiący. Tamten głodny, a ten śpiący. Słuchajcie, wczoraj był czwartek i jak co czwartek był turniej w darta, także oglądaliśmy na tym. Mamy wykupiony Viaplay, bo właśnie tam jest transmitowane to. Także jak co czwartek od godziny 20 byście się zastanawiali, co robię, to właśnie oglądam zawsze darta. I słuchajcie, mamy chyba dobrą informację, ja nie wiem, czy to jest prawda, ale dzisiaj, właśnie w czwartek, ja wcześniej mówiłam wam o winiary, nie? Że podobno jest eureka, że się wycofują z Rosji. <laughs> Jak to przeczytałam, to myślałam, że zemdleję z zachwytu i zjem pół słoika naraz. <laughs> Dobra, słuchajcie, tym optymistycznym, bardzo optymistycznym akcentem żegnam się z wami. Jeżeli masz ochotę, to subskrypcja, kciuk do góry. I widzimy się jutro. Do zobaczenia, cześć. Jeszcze 25 minut. Wydaje mi się, że jesteś w stanie to wytrzymać. Ale jestem terroryzowana, wiesz? Osaczona jestem. No.
What's your story? What's your sign? It's like we're twin flames in a different life. Deep connection lights a spark. It's like you know me in the depths of my heart. We're dreamers. Don't care what other people say. We're living like this could be our final day. We're dreamers. Don't care what the others say. We're doing this in our own way. We